Żydów podczas II wojny światowej. To mit.
Naturalnym odruchem Polaków była postawa pomocowa, że cytuję tu premiera, prezydenta i ministra, setki tysięcy, a może i miliony Polaków niosły pomoc ginącym Żydom. Przecież nawet ktoś, kto jedynie pobieżnie zapoznał się z literaturą naukową oraz dziennikami, pamiętnikami i zeznaniami ocalałych Żydów, wie, że to po prostu jest kłamstwo. Rzecz w tym, że jak wskazują wyniki sondaży, przeważająca część polskiego społeczeństwa zdaje się wierzyć w te kłamstwa lub skłonna jest zamknąć oczy i odrzucić fakty, które przeczą mile brzmiącym mitom i przekłamaniom.
Do skandalicznej wypowiedzi profesora Jana Grabowskiego odniósł się historyk Instytutu Pamięci Narodowej dr Piotr Gontarczyk w rozmowie z Justyną Bryszewską.
Niemiecki Instytut Historyczny zaprosił na wykład profesora Jana Grabowskiego. Wykład o polskim narastającym problemie z historią Holokaustu. Szanowni Państwo, ja na ten temat rozmawiam z moim gościem, a jest nim historyk i politolog dr Piotr Gontarczyk. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W tym przypadku możemy mówić o rzekomym problemie.
No oczywiście tak. Profesor Jan Grabowski jest znaną postacią w Polsce od dawna. Nie jest to żaden poważny, wiarygodny badacz. Ja przeanalizowałem jego publikacje, znalazłem tam wiele rzeczy, no, których się po prostu filozofom nie śniło. Systematyczne skracanie, cięcie dokumentów tak, że zmienia się ich treść i sens. Znalazłem także cytaty, które są ewidentnie pozmieniane, jeżeli chodzi o źródła. To jest cała tego kolekcja. Jest to wszystko w jednym bardzo określonym kierunku i wszystko to funkcjonuje po prostu poza nauką.
Do tej pory historię Holokaustu znaliśmy jako zbrodnię między innymi właśnie na Żydach, 6 milionów osób, ale to była zbrodnia dokonana przez III Rzeszę, nie Polskę.
Więc publikacje tej szkoły historycznej, także osobiście pana profesora Jana Grabowskiego, idą w tym kierunku, żeby, i to taki jest efekt tych tak zwanych badań naukowych, żeby po prostu możliwie jak najwięcej ofiar niemieckich zbrodni jakoś w tych publikacjach jest przepisywana na Polaków, na junaków, na granatową policję i na kogo się da. To są setki, tysiące ofiar ewidentnie niemieckich zbrodni, czy nawet konkretnie znani rabini, czy przywódcy intelektualiści, przywódcy społeczności żydowskiej są po prostu przepisywani na konto Polaków. Jest to produkcja masowa przy użyciu metod, które całkowicie nie mieszczą się w definicji badań naukowych.
A proszę powiedzieć, czy to nie jest tak, że my Polacy powinniśmy się otwarcie sprzeciwiać tego rodzaju postawom, zakłamywaniu historii?
Przede wszystkim powinniśmy na takie działania, które, jak powiadam, jeszcze raz to powtarzam, Działalność tej grupy, pana Grabowskiego i reszty nie ma nic wspólnego z badaniami naukowymi. Na to powinna być solidna odpowiedź w postaci rzetelnych, sfinansowanych, zaplanowanych, realnych badań historycznych, które pokazywałyby rzeczywistość i te publikacje muszą się ukazywać także w językach obcych. Więc powinniśmy badać, pokazywać prawdę i uczestniczyć w debacie publicznej poprzez publikacje na Zachodzie. Nie ma innej drogi.
A prawdą jest, że w trakcie Holokaustu śmierć poniosło 6 milionów Żydów.
6 milionów Żydów, ale także 3 miliony Polaków. Trzeba pamiętać o tym, że byliśmy narodem okupowanym. Nie my te reguły gry zbrodnicze konstruowaliśmy. Proszę pamiętać o tym, że na przykład na wsi, bo w ogóle w całej Polsce obowiązywała kara śmierci za pomoc Żydom, to jest oczywiste. A także Niemcy skonstruowali system, w którym na przykład na wsi nikt nie mógł się zachować wobec Żydów obojętnie. To znaczy groziła kara śmierci nie tylko za przechowywanie Żydów, ale za to, że na terenie wsi lub w jej najbliższej okolicy znaleziono by jakiegokolwiek Żyda. Za to, że jakiś chłop ze strachu gdzieś zadenuncjował Żyda, bo się po prostu bał, że wymordują jego rodzinę, jego rodzinę, no to przecież tak samo są nie ci biedni, niepiśmienni często chłopi odpowiedzialni, tylko jest za to odpowiedzialny niemiecki aparat okupacyjny. Nie Polak, tylko Niemcy. Po prostu. To są oczywiste fakty historyczne, które ludzie pokroju pana Grabowskiego systematycznie przekręcają.
Bardzo serdecznie dziękuję panu za rozmowę. Szanowni Państwo, ja tylko przypomnę, że moim gościem był historyk dr Piotr Gontarczyk.